Przerwa.
No właśnie, ale kto to teraz?
Teraz już chyba jest.
To jest to, tak?
Nie, chyba nie.
No zaraz patrzę.
Jeszcze chyba kończą o Titicaca dookoła, rowerem.
A, Titicaca, no to zgubiłem. No niestety.
No szkoda, super. To było bardzo dobre.
No tak, a na razie się nie wybieram na Titicaca.
A gdzie się pan wybiera?
No nie wiem właśnie, już dawno nigdzie się nie wybierałem. Ostatnio tylko Gdynia. Ostatnio tylko Gdynia.
Ja byłam Ameryka Środkowa.
Środkowe jeszcze nie byłem. Kiedyś trochę pojeździłem, ale to były lata, początek wieku, o, tego.
Ja to tak rodzinnie, wie pan.
No tak, no właśnie ja też. Forum Pomorskie.
Pan na jakąś wyprawę czy sam?
Chce pani jedną?
O, dziękuję uprzejmie.
Proszę bardzo. To kolega mi dał, bo jest chyba wydawcą tego.
To zaraz panu też tam coś. No, a kto? Antoni.
Tak, tak, no dokładnie.
O.
Antoni, on chyba ma Antoni na imię, dokładnie.
A gdzie pan tak planuje? Jeszcze pan nie wie.
Nie wiem, nie wiem.
Mogę panu podpowiedzieć.
Mhm.
Tutaj taka dziewczyna właśnie, jeszcze ona w Ameryce mieszka, czy gdzie, nie wiem, takie włosy jakieś takie miała, tutaj te dredy.
Mhm, no.
Kambodża, Laos, tam jest super. $1 dziennie, ja z nią tak na boku rozmawiam.
No tak, Azja tak, Azja jest jeszcze przede mną, bo Azję to tam tylko tą mniejszą zobaczyłem.
Azja. Laos, Kambodżę, Birmę.
A tam jest podobno tanio i generalnie fajnie, nie?
I bezpiecznie.
No generalnie no bezpiecznie, no bezpiecznie, no bo kto by zaczepiał białego człowieka, no.
No tak.
Chyba że narkotyki przemyca, no to wtedy jest niebezpiecznie, no.
Ale oni tam sprzedają, słyszał pan, widział pan.
Nie, ja tam słyszałem, że tam wsadzają do więzienia za to i to tak mocno.
Na każdym kroku. Tak, no ale panu mogą włożyć. Wie pan, jak są.
Na przykład, no, no.
No, mojemu koledze, on nigdy w życiu, to jest ksiądz.
No, no.
On w życiu. I pan wie, że wsadzili księdzu.
No.
Miał kupę nieprzyjemności.
No właśnie, właśnie o to chodzi.
Ale jak oni to zrobili, on nawet nie wie.
No ale to przecież każdemu można coś podrzucić.
Nie, ale jak to tak, wie pan, ja nie rozumiem. Pilnuje człowiek bagażu i nie, ja tego nie rozumiem w ogóle. I to już w hotelu robią i potem za panem jadą. Nie wiadomo.
No tak, to stary patent. Pamięta pani, taki film był z Louisem de Funès, Gamoń chyba.
A, oglądałam Gamonia.
O. I tam on miał ten samochód przewieźć, nie?
No, tak.
Z tym złotym zderzakiem, no.
Tak.
No, no to był dobry film.
Tak.
Gdzieś mam jeszcze jednego wafelka, kurczę. O,
A ja byłam na ciastku, na serniku i teraz herbatkę zieloną.
No właśnie, jeszcze kawę by się przydała, ale no niestety nie ma tak dobrze, no.
Kawa.
No.
Ale nie mają dobrej kawy tutaj za
Znaczy ja to bym wziął z automatu, nie?
O nie, tego, tylko nie, proszę pana.
Dlaczego nie?
Będzie pan chory.
Ale gdzie tam? Ja tam nie choruję.
Pan jeszcze młody, to jak pan skończy 50, to zobaczymy.
A, co jak skończę?
Pan jeszcze przed 50 jest.
No tak, tak.
No tak.
Generalnie chyba lepiej nie chorować. O, ładnie, ładnie. A tam są ładne rzeczy w tym nad jeziorem Titicaca.
Tak, tak. Tam chcę pojechać, ja chcę do Boliwii pojechać, do Ekwadoru i do Peru.
Tam są niezłe. Mhm. No tak, no kolega kiedyś zrobił takie kółeczko.
Ale albo do Argentyny teraz pojadę jeszcze z moją... Ja chcę z moją córką, bo ja z moją córką zawsze podróżuję.
Mhm.
Brawa dla ekipy, która rowerami objechała jezioro Titicaca, a teraz wielkie brawa dla Zbigniewa Floreckiego, bo żeby dokonać tego, co on zrobił, potrzebne są tak naprawdę dwie rzeczy. Tak wydaje się niewiele, ale tak dużo. Bo on wszedł na wszystkie górki w Polsce, 28, i zdobył koronę ziemi. Zapragnął, żeby zrobić to w jak najszybszym czasie, no i tego dokonał. Wyrobił się poniżej 200 godzin. To jeżeli chodzi o rekord zimowy, a letni jest jeszcze zdecydowanie lepszy. Te dwie rzeczy to po pierwsze brawurowa i dobra kondycja, a druga, nie mniej chyba ważna, to logistyka. Teraz opowiedz o tym, w jaki sposób jedno i drugie łączymy z sobą i w jaki sposób potem zostajemy tymi, którzy o swojej przygodzie opowiadają na kolosach. Zostajemy tymi, których ogląda 2, 3, 4 tysiące osób.
Jana Michała Frąckowiaka, 23.
Zbigniew Florecki.
Wow, no to będzie późno.
No ale to jest wie pan, to warto.
A co tam będzie, o czym?
To właśnie on, letnia i zimowa korona gór Polski na czas.
Zobacz. Nie będę.
Oj, nie wiem, czy zobaczę, bo to późno będzie strasznie, a to ja tu jestem od rana.
Proszę pana, trzeba było karimatę przynieść. Ja też. Trzeba było karimatę. Teraz sobie przerwę tylko zrobiłam, że 5 nie obejrzałam. Byłam tu już o 10:30.
No to mniej więcej jak. A ktoś otwierał w ogóle to? Było jakieś otwarcie na początku?
Tak, tak, tak.
A kto otwierał?
No ten cały tutaj pan Jankowski.
O, organizator.
Warszawa.
No tak, bo oni kiedyś tutaj przyjechali z Krakowa chyba.
Nie,
Bo tak jak patrzyłem na historię, że pierwsze kolosy były chyba w Wieliczce.
Proszę bardzo, przed chwilą mówiłem o logistyce, o panowaniu nad czasem, o tym, żeby tak
Tak, tak. A potem w Gdyni, w teatrze miejskim, wie pan. To były czasy.
No były.
zaplanować podróż, żeby ona zajmowała jak najmniej czasu. A tu proszę bardzo.
Jutro pan będzie?
Musimy chwileczkę jednak zaczekać, wpisać prezentację do innego komputera i z niego będziemy
Zobaczymy. Jest taka możliwość.
Jest taka opcja.
tę prezentację odtwarzali. Ale to potrwa 2-3 dosłownie minuty. Jeżeli Państwo już pragną oddechu, liczą na przerwę, to po tej prezentacji.